Cześć wszystkim widzów mojego kanału, ale też nie tylko, bo na pewno inni ludzie się zjawią. Dawid Drobina, stary znajomy z Wietnamu. <laughs> Obecnie mój trener brazylijskiego jiu-jitsu, bo wracam do tematu. W najbliższym okresie, bo się spotykamy regularnie, raz w tygodniu, na zwijaniu mnie w precla.
Tak jest.
<laughs> Będziemy przy tej okazji też robić nagrywki brazylijskie jiu-jitsu, żebym nie tylko ja się mógł uczyć od Dawida, ale żebyście wy wszyscy też mogli coś tam zasięgnąć. Dawidzie, na czym ty się lubisz skupiać? Co głównie będzie przedmiotem tych nagrań?
Siemanko wszystkim. Damianku, no co, tak jak rozmawialiśmy, będziemy wzmacniać Twój grappling też potem Twoją grę z tymi nożami, tak? Będziemy pracować nad kontrolą, nad ciasną kontrolą, żeby jak najbardziej zneutralizować przeciwnika, żeby nie był w stanie w ogóle ruszyć ręką o centymetr, a co dopiero, żeby gdzieś tam sięgnąć po sprzęt, także zneutralizujemy to, pracujemy nad kontrolą, nad przejściami pozycji, wszystko będzie dograne, ja z mojej strony postaram się zapewnić, żeby to było po prostu no, na jak najwyższym poziomie.
A dla widzów coś tam stricte z brazylijskiego jiu-jitsu, na czym tu się będziemy skupiać?
Oczywiście śledźcie nas, będziemy uderzać w każdy aspekt, będziemy uderzać w ucieczki, będziemy uderzać w kończenia, będziemy uderzać w kontrolę, jakieś tam moje fajne myczki będę pokazywał.
O właśnie, miałem o to pytać, troszkę tych twoich tych...
<laughs> Tak jest. Troszkę moich tajnych myczków będziemy pokazywać, także śledźcie Damianka, śledźcie mnie, śledźcie nas. Na pewno nie będziecie się nudzić, na pewno będziecie się uczyć, także myślę, że to będzie z pożytkiem dla wszystkich, którzy będą nas oglądać.
Tak, zdecydowanie. Ja mogę bardzo polecić Dawida jako instruktora, mega zaangażowany w to, co robi, te moje tematy, które pomaga mi rozwijać. No to tam powiem Wam, rozwala to łeb. Myśli chyba nawet o tym w domu chyba myślisz, tak, żeby coś tu przykombinować, ale tak samo będzie myślał o Was na szkoleniach. Jeśli go zaprosicie, to tam na pewno będzie dobre. Także w najbliższym czasie będziecie mogli tutaj zapoznać, pouczyć, a polecam też dołączenie do tych ekip, które zdecydowały się Dawida zaprosić do poprowadzenia szkolenia. Są mega, mega zadowoleni. Tutaj dużo dostrzegam wspólnych elementów z Zybim Tyszką, którego gorąco, gorąco pozdrawiam, z którym gdzieś tam w te tematy kontroli nożowej i tak dalej gdzieś rozpocząłem. No niestety odległość nas troszeczkę rozdzieliła. Słaby ze mnie Romeo.
<laughs>
Ale tutaj to z Dawidem kontynuujemy, więc to jest naprawdę, naprawdę na wysokim poziomie. Możecie się spodziewać bardzo fajnych rzeczy z Dawidem. Przede wszystkim w tych tematach klasycznego brazylijskiego jiu-jitsu, bo tutaj to rozumienie, jego to zaangażowanie jest, wasz trening traktuje jak swój własny trening, także wszystko jest podporządkowane pod was, co mi się spodobało, bardzo fajne, właśnie Dawid, nie uczysz swojego schematu, tylko starasz się podobierać coś pod inną budowę ciała, pod moją budowę ciała, pod moje rzeczy, czy jak jakieś kontuzje, to jak ominąć to czy tamto, żeby dalej maksymalizować wyniki.
Dokładnie. Dokładnie. Tak jest.
To mi się fenomenalnie, fenomenalnie mi się podoba.
Parę lat w tym biznesie siedzę, także no mówię, wiem, jak dostosować, sam już na swoim przykładzie widzisz, Damianku, wiem, jak dostosować pod konkretnego gościa, powiedziałeś mi tam, jaki masz uraz, patrzę, jaka waga, jaka budowa, co chciałbyś osiągnąć, co chciałbyś poprawić, nad tym pracujemy, także tylko do przodu.
Także jak widzicie, idealny, idealny trening personalny. Tyle wstępniaka, trening personalny oczywiście, ale szkolenia tak samo, bo też byłem na jednym czy dwóch seminariów Dawida, zresztą jedno kiedyś poprowadził w moim klubie, który jeszcze kiedyś prowadziłem, także pomimo zajęć grupowych jest maksymalna indywidualizacja podejścia, także jest naprawdę petarda. Tyle wstępniaka, śledźcie, niedługo wrzucamy jakieś tam pierwsze techniczki.
Pierwsze nagrywki.
Zaczniemy chyba od jakiegoś twojego złotego myku, tak żeby wejść z przytupem jakiegoś tam jednego takiego.
Tak, z przytupem, żeby pokazać, żeby się od razu podobało wszystkim.
Tak.
<laughs> Dokładnie.
Także chusteczki tam trzymać na podorędziu, żeby się, jak się zaczniecie ślinić, to żeby było czym obetrzeć, bo naprawdę te fajne myki Dawida są, no takie, powiem wam tak, jak już ja je łapię w ciągu jednych zajęć, to są naprawdę proste i naprawdę skuteczne, kurde.
<laughs> Są proste, ale są działające przede wszystkim, tak?
Zdecydowanie.
Bo chodzi o skuteczność, także nie zawsze to, co się wydaje efektowne, super, to jest skuteczne, a czasami właśnie ta prostota, ta podstawa, no to tam diabeł tkwi w szczegółach, jak to mówią, nad tym pracujemy i z tego po prostu można robić później wielkie rzeczy.
Tyle. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.
Pozdrawiamy z Namysłowa, z klubu Active Sport, gdzie aktualnie prowadzę klub, także zapraszam do Namysłowa, tak chwila prywaty.
Ale nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Tak?
Ja już jestem przy swojej prywacie, tam gdzie gdzieś ten i zapomniałem, także najmocniej cię przepraszam za drobne faux pas, tak.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Także zapraszam do Namysłowa, do mnie na treningi, siłownia i fitness Active Sport Namysłów prowadzę, zajęcia Hellhook Namysłów, mój klubik, tutaj teraz mamy siedzibę, także wszystkich serdecznie zapraszam. Trenujemy, bawimy się dobrze, jak to mówi Damianek.
Tak, rośniemy w siłę. <laughs> Nie no, nudziłem się, quada sobie podnosiłem i teraz niestety nie domagam, kurde, na treningach.
Wyszło. Wyszło na treningu.
No, bo jakbym miał zdrową rękę, to by było zupełnie inaczej.
A, na pewno, na pewno.
<laughs> Dobrze, kochani, do zobaczenia.
Trzymajcie się.